Siema, z tej strony Marcel, witam wszystkich bardzo serdecznie w siódmym odcinku z kariery w FIFA dziewiętnaście Legiem Warszawa. E, tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku właśnie wygraliśmy dwa mecze. Właśnie to był mecz z Zagłębiem Lubin i z Górnikiem Zabrze. Na razie jesteśmy na drugiej właśnie pozycji. Tutaj Zielony zostanie wypożyczony. Już żadnych transferów nie będziemy wykonywać po prostu. Ok, teraz mecz z Jagiellonią. Ten mecz oczywiście zagramy, bo Jagiellonia obecnie jest liderem. Będzie nam z nimi na pewno ciężko. Zmienimy sobie troszeczkę chyba skład. Kucharczyk siądzie na ławkę. Tutaj, tutaj zagra Jędrzejczyk, w bramce oczywiście Malarz. Dobra, na razie nie zagra Chlouszyk i Haraslin z prawej, tak jest. Zaczynamy ten mecz oczywiście. Miejmy nadzieję, że tu już wygramy mecz i że zaczniemy trochę więcej tych bramek jednak strzelać, no bo my jesteśmy mistrzem Polski jednak, nie? No to przydałoby się trochę strzelać te bramki. No to miejmy nadzieję, że dzisiaj się trochę przełamiemy właśnie z tymi bramkami. Obecnie w Ekstraklasie, jeżeli teraz mówię oczywiście o rzeczywistości, to Piast Gliwice najprawdopodobniej zostanie mistrzem Polski po raz pierwszy. Właśnie. No ale jeszcze nie wiadomo, czy Legia będzie jeszcze, no bo już Lechia już sobie odebrała praktycznie szansę po tym meczu z Legią. Przegranym trzy do jednego. Okej. No to zaczynamy oczywiście. Biał, Andrzejczyk. Okej. Antolić. Ależ bramka! No pierwsze udane uderzenie już czwarta minuta praktycznie. Mamy jeden do zera dla Legii. Antolić. Domagoj Antolić to jest chyba drugi gol w tym sezonie właśnie Chorwata. Ma tam bardzo dobre uderzenie, no. W końcu bardzo dobrze zaczynamy. Z pierwszej piłki fantastyczna bramka. Legia prowadzi jeden do zera. Bardzo dobry początek na Łazienkowskiej.
Bezjak. Haraslin. Carlitos i rzut rożny. Haraslin, dobre dośrodkowanie. Antolić. Tutaj piłka, Noć! Ale co z Kelemen ty? Blisko bramki na dwa do zera był Dominik Noć. Pospisil. Pospisil, Frankowski niepilnowany przez Hlouška. Szansa, ale ojej, bardzo słabe uderzenie Pospisila. Chyba, albo to był Bezjak. Antolić. Błąd Antolicia, Bodvarsson. Romańczuk, Bodvarsson. Yo. Haraslin. Haraslin, Carlito. Okazja Nikolić! To była obrona Kelemena. Haraslin. Środkowanie. Jeszcze Antolić. Jędrzejczyk. Jędrzejczyk, Kelemen. Pospisil, Bezjak. Pospisil. Pospisil, Nowikowas. Jeszcze okazja dla Jagiellonii nad bramką. Malarz. Hloušek. Nikolić. Przebiega Haraslin. Haraslin. Haraslin, ale katastrofalne podanie. Haraslin, Kelemen. Pan do Arkadiusza Malarza. Remi, Cafu, Hloušek. Okazja Nikolić, ale nic z tego. Machaj. Frankowski, Pospisil. Frankowski, ale szansa dla Jagiellonii. Frankowski, ale katastrofalne, fatalne uderzenie Frankowskiego. Też decyzja bardzo słaba. Jakby myślę, że dogrywał tam do kolegi, to byłby gol na jeden do jednego.
Szansa, Malarz łapie. No i słabe wystawienie. Machaj. Jędrzejczyk. Ale szansa Nowikowa. Oj, masz. Nagi, ale nic teraz nie wychodzi. W ostatnich piętnastu minutach Legii. Jędrzejczyk. Szansa! Kelemen piąstkuje. Koniec pierwszej połowy. Wygrywamy z Jagiellonią jeden do zera na, na razie. Dobry mecz, ale na pewno będzie zmiana. No, Nagi mi nie pasuje na razie. Wejdzie oczywiście Szymański. Machaj, Delwiak. Nowikovas. Okazja Machaj. Szymański. Carlitos. Carlitos wybiega jeszcze Sebastian Szymański, ale trochę zwolnił. Yy, drugi Polak właśnie Szymański. Słabe dogranie. Kisil, Rwiza. Bramkarze niecelny. Remi fauluje. Nowikovas. Nowikovas. Frankowski. Haraslin. Szymański. Teraz okazja dla Legii. Carlitos. Szymański, no tego nie może zepsuć już Szymański, ale jednak zepsuł. Powinno być już dwa zero. Ale szansa, ale jest jednak dwa. Szymański. Dobre dogranie, przepuszczenie właściwie chyba Carlitosa do Szymańskiego, Sebastian Szymański. Mamy dwa zero. Masz powtórkę. Haraslin, tu Carlitos i tu Sebastian Szymański. Do, dobra akcja naprawdę. Jest już dwa do zera.
Romańczuk. Kisil, Zawiak. Szansa teraz dla Jagiellonii, tam nie było faulu, ale teraz jest błąd Nowikowa. Lasz. Flauszek. Cafu. Błąd Cafu. Z okazji Flauszek. Jankowski. Jankowski. Romańczuk. Haraslin. Haraslin sam na prawym skrzydle. Uwaga, szansa na trzy do zera broni Klement. Plešović. Na boisku. Plešović, Jędrzejczyk! Kelemen. Haraslin, jeszcze raz Kelemen. Plešović. Szansa na trzy zero. Yy, nie trafiał Nikolić. Cały czas jest nieskuteczny Nikolić. Weszowicz obok bramki. Dobra, przeprowadzimy zmianę właśnie. No, Carlitos niech zejdzie, trochę się napracował. Niech wejdzie Niezgoda. Sheridan, Nowikowas. Bardzo dobrze Weszowicz. Rusza Cafu. Cafu na lewej stronie Szymański, Szymański. Szymański. Nikolić w końcu się przełamał. trzy do zera dla Legii.
Bardzo dobrze się tam wystawił z lewej strony Szymański. Nie strzelał, podał do Nikolicia i mamy już trzy do zera. W końcu się przełamuje Nemanja Nikolić. Pierwszy gol w Ekstraklasie. Dobry mecz naprawdę Szymańskiego. Do, dobra zmiana naprawdę. Świderski. Jest szansa teraz dla Jagiellonii. Świderski. Okazja. Brawo Malarz. Haraslin. Haraslin. Nikolić. Szansa na cztery do zera. Niezgoda. Czy będzie cztery? Niezgoda. cztery zero. Fantastyczny mecz Legii. To jest cztery do zera. Wygrywamy nad Jagiellonią. Jarosław Niezgoda. Sheridan, Świderski. I koniec tego meczu. Wygrywamy cztery zero. Bardzo dobry mecz. Pogrom, pogrom nad Jagiellonią. Co tam było? Nieuznana bramka? A to była bramka, ty. Ty, bo to była powtórka. Dajcie. Ja to pominąłem. Nie no, ewidentnie nie ma gola. Okej, lecimy dalej. Mamy raporty. Okej. O, mecz z Piastem akurat teraz.
Dobra, sobie ustalę skład i sobie przesymulujemy ten mecz. Trochę za dużo nie gram właśnie. Niech tu zagra z lewej Szymański, bo się dobrze pokazał naprawdę w meczu. jeden jeden, nie, mi taki wynik nie pasuje. Szczególnie, że Jędrzejczyk jest skontuzjowany. jeden do zera bramkę zaliczył Jędrzejczyk. Okej. Nie tracimy bramek, to jest bardzo ważne też. Szymański też gra świetnie. Kieron Morris jakiś przyszedł do Jagiellonii, z Zagłębia Sosnowiec. I tutaj Lechia wygrywa. Okay, no to jeszcze raz sobie przesymulujmy. dwa zero Nikolić i Carlitos. Okej, no to myślę, że w tym momencie właśnie sobie zakończymy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, subnijcie mój kanał. No to do usłyszenia. Cześć!